Gdyby zapytać dzisiaj przechodnia o Swaroga, zapewne wielu wzruszyłoby ramionami, nie rozpoznając imienia, które niegdyś wypowiadano z czcią równą tej, jaką darzy się Stwórcę świata. A jednak istniał taki czas, gdy ogień w piecu był jego cieniem, a młot spadający na kowadło brzmiał jak echo jego woli. Swaróg, bóg ognia, nieba i kuźni, był nie tylko symbolicznym ojcem boskiego rodu, ale także tym, który wykuł zasady rządzące światem. Dawni Słowianie czuli jego obecność nie w marmurowych świątyniach, lecz w trzasku płomieni, w rozżarzonym metalu i w porannym blasku słońca, który przebijał się przez lasy i mgły. On był światłem, które nie tylko rozpraszało mrok, ale nadawało światu formę. Kto zaś odważy się zgłębić jego historię, ten odkryje nie tylko mit, ale i serce pradawnej wiary. Imię Swaroga nie jest przypadkowym zlepkiem dźwięków, jak to bywa w przypadku postaci z zapomnianych mitologii. Jego brzmienie niesie w sobie ciężar tysiącleci, a rdzeń jego imienia łączy Słowian z wielką rodziną ludów indoeuropejskich. Rdzeń Swar w sanskrycie oznacza niebo, słońce, blask lub raj i to nie przypadek. Swaróg to nie tylko bóg ognia, ale przede wszystkim Pan Niebios, ten, który zapala poranek i daje życie światu. Porównania do słowa Swarati, oznaczającego świecenie lub śpiew niebios, pokazują duchowy wymiar jego postaci. W językach słowiańskich słowo swari oznacza również spór lub zapalność, co w połączeniu z żywiołem ognia czyni go także bogiem przemiany, tarcia, tworzenia przez konflikt. Imię Swaroga więc nie tyle opisuje postać, co oddaje całą jego istotę, jest światłem, które wybucha z ciemności, jest konfliktem, który rodzi porządek i jest mocą, która z bezkształtnego chaosu wykuwa świat. To właśnie głęboka warstwa językowa pokazuje, że Swaróg nie był tylko lokalnym bogiem, jego imię zawiera echo wspólnej mitologii ludów, które rozeszły się po Europie i Azji wiele wieków przed naszą erą. Jego rdzeń przypomina greckie Ouranos, niebo, czy staroperskie Chwar, słońce, tworząc sieć powiązań między kulturami, które mogły nigdy się nie spotkać, a jednak wierzyły w podobne siły. W mitologicznym języku wszystko jest znaczące, Swaróg był nie tylko panem nieba, ale i tym, który rozjaśnia. Dlatego jego imię wybrzmiewało z taką mocą, jak zaklęcie, jak wyrok, jak świt po długiej nocy. Choć czas starosłowiańskich bóstw poprzedzał erę pisma, Swaróg zdołał przetrwać i pojawić się na kartach historii. Jednym z pierwszych źródeł, które wspomina bóstwa ognia i słońca czczone przez Słowian, jest bizantyjskie dzieło De Administrando Imperio, o zarządzaniu imperium, napisane w połowie dziesiątego wieku przez cesarza Konstantyna Porfirogenetę.
Choć imię Swaroga nie pada wprost, opisy rytuałów i wierzeń przypominają jego kult. Potem, w słowie o wyprawie Igora, w wielkim poemacie staroruskim z końca dwunastego wieku czytamy o Dażbogu, synu Swaroga, co sugeruje istnienie starszego, nadrzędnego Boga. To ślad, który niczym iskra prowadzi nas do domniemanego źródła boskiego Ojca. W tekstach zachodnich kronikarzy również odnajdujemy poszlaki. Niemieccy i czescy duchowni, opisując wierzenia pogan, często wspominali o Bogu niebios i ognia, utożsamianym z rzemiosłem i kowalstwem, choć nie rozumieli jego roli, rejestrowali istnienie kultu, który trwał nawet po przyjęciu chrztu przez dane społeczności. Czasami mylili Swaroga z innymi bóstwami, przypisując mu funkcje nieco zniekształcone przez filtr chrześcijańskiej percepcji, ale jedno pozostaje pewne: był obecny, przetrwał i zapisał się w historii nie tylko jako mit, ale jako realna część duchowego życia naszych przodków. Z chwilą, gdy świątynie Słowian spłonęły, a kamienne krzyże zaczęły górować nad chatami, nie zgasł ogień Swaroga, przeniósł się do wnętrz domów, do codziennych rytuałów, do języka i pieśni. Kiedy zniknęły posągi, pozostał symbol palenisko. Centralne miejsce w chacie, gdzie nigdy nie gaszono ognia, było jego najdalszym echem. Nie wolno było na niego pluć, przeklinać w jego blasku, ani rozpalać go bez należytego szacunku. Gdy umierał ktoś bliski, gaszono ogień i rozpalano go na nowo dopiero po rytualnym oczyszczeniu, tak jakby odradzał się z popiołów, niczym boska obecność. W kuźniach, gdzie ogień łączył się z siłą rąk, Swaróg żył w każdym uderzeniu młota. Kowale przez wieki cieszyli się wyjątkowym statusem, byli nie tylko rzemieślnikami, ale pośrednikami między światem ludzi a światem sił tajemnych. Ich praca była rytuałem. Ogień w kuźni miał moc oczyszczającą, transformującą, magiczną. Kowalskie opowieści, przysłowia i pieśni to wszystko było zakamuflowanym kultem Boga, którego imienia już nie wypowiadano, ale którego obecność czczono każdego dnia. Nawet po chrzcie ludność wiejska nadal składała ofiarę ogniowi wiosną i latem, skacząc przez ogniska w noc kupały, a gdzie ogień, tam Swaróg. Mitologia rzadko bywa jednorodna, jest jak żywy organizm, który zmienia się w zależności od czasu, miejsca i ludzi, którzy go opowiadają. W przypadku Swaroga i Dażboga trudno o jednoznaczną odpowiedź. Dla jednych są tym samym bóstwem pod dwoma imionami, Ojciec i Słońce jako dwie strony tej samej istoty.
Dla innych Swaróg to twórca, architekt niebios, a Dażbóg to jego syn, nosiciel światła i życia. W słowie o wyprawie Igora Dażbóg jest nazwany synem Swaroga, co wskazywałoby na ich rozdzielność, ale również zależność, jak światło zależy od ognia. Ta relacja może symbolizować pradawną strukturę mitologiczną, w której istnieje Bóg S T W R Z Y C I L oraz Bóg działania, czyli ten, który wykonuje wolę Ojca. Swaróg byłby więc tą siłą, która stworzyła ramy świata, ustanowiła prawa i cykle, natomiast Dażbóg tym, który napełnia świat treścią, ruchem, światłem. Z punktu widzenia duchowości ludowej mogły się one zlewać, bo trudno oddzielić ogień domowego paleniska od słońca na niebie. Jednak dla tych, którzy patrzyli głębiej, Swaróg był prazasadą, a Dażbóg jej wcieleniem. Ogień nie był tylko środkiem do przetrwania, był duszą domu. Ogień domowy w kulturze Słowian pełnił funkcję sakralną, był strażnikiem, sędzią i świadkiem życia rodzinnego. Dym unoszący się z komina był postrzegany jako modlitwa, a popiół jako coś, co miało kontakt z boskością. Palenisko było miejscem składania ofiar przodkom, a także samej ziemi i bóstwom. Nieprzypadkowo nowy ogień rozpalano tylko raz w roku, podczas wiosennych rytuałów oczyszczenia. To była jego odnowa i symboliczną odnową świata. Kuźnia natomiast była miejscem mocy, nie tylko fizycznej, ale i duchowej. Kowal miał dostęp do sił, których inni się bali. Potrafił ujarzmić ogień, przemienić kamień w ostrze, niczym mag, który tworzy z chaosu broń, narzędzie, znak. W wielu bajkach i podaniach to właśnie kowal pokonuje diabła, oszukuje śmierć, zaklina los. A wszystko dlatego, że działał ręką Swaroga. W kuźni, jak głosiły stare legendy, powstawały nie tylko przedmioty, ale i przeznaczenia. W najbardziej pierwotnych mitach Swaróg pojawia się jako ten, który z ognia i dymu wykuwa porządek świata. Jego młot to nie narzędzie przemocy, lecz tworzenia. Uderzenie młota to dźwięk, od którego zaczął się czas. Niebo w tej wizji nie zostało zawieszone samo z siebie, ale zostało wykuwane, jak sklepienie katedry. Gwiazdy to iskry z jego kowadła, a słońce największy kawał żelaza, który uczynił złotym światłem życia. Mit o Swarogu jako stwórcy nieba, a nawet praw moralnych, pokazuje jego wyjątkową rolę. Nie był bogiem roślin, wojny czy miłości, był bogiem prawa, struktury, fundamentu.
Dlatego czczono go nie tylko jako boskiego rzemieślnika, ale także jako ojca cyklu dnia i nocy, porządku pór roku, zasad rodzinnych i społecznych. Był tym, który kuł świat i dopóki młot spadał na kowadło, świat trwał. Swaróg może nie mieć dziś świątyń, procesji ani świąt narodowych, ale jego duch wciąż teli się cicho w miejscach, które dawni Słowianie uznawali za święte, w ogniu. W kominkach naszych domów, w ogniskach rozpalanych latem, w iskrach lecących z kuźni i w promieniach słońca przemykających przez liście. To, co dawne, nie znika, zmienia formę. Może więc Swaróg wcale nie odszedł? Może nadal czuwa, z młotem w ręku, gotów wykuć nowy świat, jeśli tylko przypomnimy sobie jego imię i znaczenie. Bo czasem, by zbudować przyszłość, trzeba najpierw usłyszeć echo ognia z przeszłości.